Nadejście zimy zawsze zwiastował bardzo specyficzny zapach powietrza. Kiedy byłem mały, lubiłem ten zapach, bo kojarzył mi się z zimą, moją ulubioną porą roku. Budowanie iglo, skoki z balkonu prosto w zaspę śniegu, a później jazda na nartach z dziadkiem i budowanie skoczni w lesie. Nie mógłbym lepiej wyobrazić sobie mojego dzieciństwa. Już dawno nie widziałem zimy takiej, jaką pamiętam z lat młodości, a zapach kojarzący się z nadejściem zimy bardziej zaczął mnie przerażać. Kiedy jestem na desce w górach i widzę smog znajdujący się nad miastami i w dolinach, w miejscach, gdzie mieszkają ludzie, gdzie wychowują swoje dzieci, zadaję sobie pytanie, dlaczego robimy tak mało? Każdy chce żyć tu i teraz, nie zwracając uwagi na to, co może stać się w przyszłości. Wolałbym nie musieć zakładać maski antysmogowej za każdym razem, kiedy wychodzę z domu. To, czym oddychamy teraz, jest ważne, ale równie ważny jest przykład, jaki możemy dać młodszym od siebie i uświadomić ich w kwestii ochrony środowiska. Moja pasja, jak i większość sportów zimowych, bazuje na obcowaniu z naturą, najlepiej w jak najmniej skalanej obecnością człowieka formie. Chcemy żyć w zgodzie z naturą, ale sami ją niszczymy. Brak działania to także krok wstecz.